Ej, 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 panie kochany, pan nie potrzebuje może odkurzacza, ja panu dobry odkurzacz sprzedam. Jak myślicie, czy to jest odkurzacz? Nie, to jest oczywiście pudło na wielgachną figurę. Zatem chodźcie, zobaczycie, co w tym pudle jest. I jest to coś, o czym w pewnym sensie marzyłem od dawna, ale powiedziałem, że w życiu nie dam takich pieniędzy, jakie ludzie chcą za co. I to jest jedna z takich rzeczy, którą sobie uzupełniam. Między innymi dlaczego robię miejsce przez figurki Funko. No i oczywiście, zobaczmy, co w tym dziwnie wypchanym, znowu widać, że jest wypchane, nie? Wypchanym pudle od Pixel Boxa, Pixel Shopa jest. Chodźcie, otwieramy boksiki. Tradycyjnie, blum, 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 blum. Swoją drogą w ogóle dzisiaj jestem taki, wszystko, to, to co prawda nie jest może w najlepszym stanie, no ale no niestety, ale te koszuleczki nigdy nie były w najlepszym stanie. To jest koszuleczka, którą upolowałem niedawno, przyleciała z Węgier bodajże. Mm, ale figurka jest, Jezu, Jezu. E, kurczę, chyba zmieniłem miejsce otwierania i jestem, i źle to wszystko rozplanowałem. Przepraszam was najmocniej. Jest, jest, jest figurka z napisem rare, więc zaraz będziemy ją sprawdzać. Ale gdzie są naklejki? Jest, dobra, tu jest to, to co zawsze. Czyli pamiętacie, że ja to zawsze drę i nie czytam, bo tam jest opis tego, co jest w pudle. Przecież to przecież musimy się niespodzianki robić. Zatem tu uh, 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 zaraz będziemy ruszać i przypominam o tym, że w opisie macie na sto procent to, że możecie kupić pięć procent taniej, jeżeli użyjecie kodu kod z kosmosu pięć. Kod z kosmosu pięć. Jeżeli coś nie działa, piszcie do mnie, ja będę pisał do mm, Pixel Shopa i oczywiście będę na nich krzyczał, jeżeli cokolwiek nie działa. Widzę tutaj już trzy rzeczy, więc nie wiem, w ogóle nie wiem jaki temat, bo tak to, to domyśliłem się, ale patrzę na te dwie inne rzeczy i totalnie inny temacik. Dobra, zacznijmy od tego. Portfelik. Ja ostatnio myślałem nawet o zmianie portfela, szczerze powiedziawszy. Może sobie zachowam. To jest portfel. Pachnie trochę jak skóra. Może nieprawdziwa, ale... To jest portfelik, który udaje Commodore sześćdziesiąt cztery. Ja nigdy nie miałem Commodore sześćdziesiąt cztery. Ja miałem Atari osiemset? Nie pamiętam, która to była wersja. Więc gdy wszyscy, wszystkie dzieciaki miały Commodore, ja miałem Atari, grałem w River Raid'a. Polecam, możecie w wpisie River Raid, e, możecie pograć sobie na kompie teraz. To jest niesamowite doznanie, gdy przeskakujesz do gry, która, wiecie, to jest jedna z pierwszych gier, w jaką w życiu grałem. Chyba pierwsza gra, w jaką w życiu kiedykolwiek zagrałem. Z joystickiem, który zaraz połamałem rzeczy. Portfelik, powiem wam, że ładny. No tu otwierasz, masz C sześćdziesiąt cztery. Jest, jest, jest ta na, e, na monetki, bo ja jestem na tyle starym dziadem, coraz częściej portfele tego nie mają. Ja się czuję źle, ale za mało tu jest chyba na e, różne pierdółki z portfela, bo ja potrzebuję tutaj jeszcze więcej. Ale fajny portfelik. Będę myślał, czy, czy trafi do was w konkursie, czy nie. Tradycyjnie może będzie tak, że będę myślał podczas rozmowy z wami.
Nie mogę się przyzwyczaić, to jest inaczej, jak się domyślacie, inaczej jest kamera i ja wciąż jestem taki, tu jest mikrofon, teraz nie, nie ma tu jeszcze dobrego ustawienia. Druga rzecz. O, naklejka. O, naklejki z Fantastycznej Czwórki, ale urocze. Może to komuś gdzieś dam. Możliwe, że teraz jak będziecie oglądać, będę w Łodzi na Międzynarodowym Festiwalu Komiksu i Gier, gdzie będę miał dwa wykłady, gdzie będę miał spotkania z wami. Zapraszam do Łodzi na Międzynarodowy Festiwal Komiksu i Gier i może będę chodził z tym, jeżeli mnie złapiecie, ja to będę miał ze sobą i zapytacie, to wam dam. Naklejeczka, bardzo fajne, to jest fajne z Fantastycznej Czwórki. Nie wiem, czy cokolwiek z Fantastycznej Czwórki jest, bo na razie tu jest Crash Bandicoot. E, oczywiście, teraz już nauczyłem się, że to jest Bandicoot. Ja, ja przez całe życie mówiłem Crash Bandicoot. No taki kot, no nie? Bo to był trochę kot, nie? No to, no to kurczę, o co chodzi? Ciacham nożem. Jest, to jest jedna z najpie-, w ogóle uwielbiam Crasha, żeby nie było. Uwielbiam Crasha, jedna z moich ulubionych gierek. Eee, I tu jest Smash Box Surprise. Takie widzicie, Smash Box Surprise. I to faktycznie mam uderzyć. Spróbujemy? No to chodźcie, czekajcie, to zamknę. I spróbujemy, czekajcie. Jeżeli coś przypadkiem zniszczę, to chciałbym was przeprosić od razu. Za mało, za delikatnie uderzyłem, czy co? No o co chodzi? A jak tak trzymam? No kurna! Jeszcze moc? No teraz jak tak zrobiłem, to się po prostu to podnosi. Ale czekaj. Teraz, uwaga, będzie stuknięcie na stole. Yy, wedle tego, co tu jest, widzicie, jest wyraźnie, że uderzasz. Że uderzasz i co? A, A to źle zrobili. Widzicie tę linię, nie? Pokazują, teraz dopiero zobaczyłem, to jest góra, widzicie, to jest dół, nie? Albo na odwrót, no nie? Ale tutaj cała reszta są boczki. A oni mówią, że to powinno być na boczku i że uderzenie powinno wyglądać w ten sposób. To nie ma sensu, to trzeba... To trzeba inaczej robić. Ale co mam w środku? Aaaa! Jezus Maria, Boże Juliana. Swoją drogą, nie wiem, czy zauważyliście, ale teraz mam troszeczkę bliżej tą kamerę, żeby móc robić tak. Naraz mogę nawet wam pokazać tak. Widzicie? Hmm. Ładny złoty. Co się rusza? Nie. Ładne, gumowe. Czy to nie jest... Czy to złote to nie było to, że nowe życie? Dobrze pamiętam? Nie pamiętam. Ładne, urocze. Miałem kiedyś Funko chyba za cztery. Już chyba nie mam. Chyba już nie mam, ale kiedyś miałem... Kurna. Kiedyś mia-, ma-, miałem małą kolekcję. Miałem Ugabugę, miałem jego, miałem jego podwodnego. Chyba miałem ze cztery albo pięć. Po prostu to jest urocza, urocza rzecz. Najfajniejsze w tym wszystkim, szczerze, to jest to pudełko. Więc jeżeli to kiedyś komuś oddam, to pudełko zostaje ze mną i będę robił tak, o, surprise!
Jestem troszeczkę zawi- jestem zawiedziony tym, bo to powinno być inaczej zrobione. Dobra, dalej, dalej. Więc pudełko ma tutaj jeszcze tylko to. Koszuleczka. To czyżby jakość... A jest fantastyczna czwórka. Jest fant... Ej, chyba jakość... Czyżby zmieniali coś? Bo wydaje się, że jakość koszulek jest lepsza. Mamy Galactic Buffet, The All You Can Eat Universe i uśmiechnięty Galaktusik. Ładny wzorek. I znowu zapomniałem do nich napisać, by zmienić rozmiar, ale może tę koszulkę sobie zostawię, bo mi się podoba. All You Can Eat. Świeżutka, świeżutka koszuleczka. I teraz ta najważniejsza rzecz, która była tutaj rare. Patrzcie, jakie bydle. Taka duża figureczka. A McFarlane'a z Diablo czwóreczki. Aha, więc od razu ciachamy ją. Raz. Zresztą potem porównamy, czy jest naprawdę taka duża. Łaha, ha, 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 ha. Bo odkurzacz czeka. Pamiętacie, że odkurzacz czeka? Dobra. Dobra, będzie. Aha. Tu coś jest. Nie wiem, co to znaczy. Horton, nie przejmuj się. Bo Horton tak obserwuje mnie, jest taki, co ty kurwa? <gasps> Jakieś naklejki? <gasps> Naklejki, uuu. Dobra, tutaj jest. Hmm. A po cholerę? A co to jest to? Patrzcie, jakieś takie... Hmm. Okej. Uuu, topór zła. Czy to jest barbarzyńca? Bo jeżeli to jest barbarzyńca, to chyba nie muszę wam nikomu, nikomu nie muszę mówić, że jedyna postać, którą grałem właściwie, także potrafiłem coś zrobić w Diablo, w jedynce, to był oczywiście barbarzyńca. Ale jak się tu dobije, to wam powiem, że... Dobra, przebiłem się trochę. Nóżki zabrałem. Tutaj jest największy problem, bo tutaj tak trzyma. Wezmę... Uwaga, uwaga! Sięgam po... <laughs> Ha, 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 ha! Mniejszy nożyk Beara Gryllsa i spróbuję... Jezus Maria. Przepraszam za dźwięki. Wyciszę potem w miarę, jeżeli dam radę. A, jeszcze jedno. Dobra. Uff, to nie było łatwe. Fajne. Ej, chyba nawet... Chyba nawet na razie nie chcę wam tego oddać. Tak się prezentuje chłopaczek. Popatrzcie sobie. On będzie, zaraz wam pokażę, bo on z tyłu ma miejsce na... A, o, fajne tutaj czachulki. Trochę taki... Trochę taki jakby mógł polecieć, jeżeli mam być szczery. Popatrzcie, że to się rusza. Z tyłu widzicie, jest miejsce na dwa, na dwa topory. I zresztą te topory tutaj są jeszcze. I jest wymiana głowy na taką brzydką. Tak, mogę głowę ściągnąć?
Nie, to chyba nie jest wymiana głowy. To jest chyba głowa, którą komuś zabrał. Bo ja nie za bardzo wiem. A mogę. Dobra, jest głowa do ściągnięcia, jest. O, i Horton przyszedł, więc będzie wesoło. Czyli to pewnie ma być taki bardziej figurka premium, jeżeli mam być szczery. Kuwa, nie umiem teraz jej włożyć. No to już jest. To mamy i on pewnie gdzieś tu będzie trzymał. Pewnie. No ale tak bez sensu jest, tak też bez sensu. No zobaczcie, tak wygląda do dupy, nie? No dziwne. Dziwne. W pudełku gdzieś tam rzuciłem, więc ja nie wiem. Ciekawe, pobawię się z tym chwilę, zobaczymy, czy będę potem to wam a, oddawał. Dobra, czekajcie, czekajcie. Porządeczek. Cieka- ciekawy wybór, że to jest jednak trochę droższa figurka, tak coś czuję. Kurwa, gdzie ta głowa? Weź się włóż. W porównaniu do tych poprzednich. Dobra, jest, jest, jest spokojnie. Duża, ona jest. Porównajmy do kogoś z Marvel Legends. A nie, nie jest duża, tylko się wydaje taka duża. Zwykłe osiemnaście. <gasps> Przepraszam, policja jedzie. Dzień dobry, panie piesku, tu jest pan piesek. Dzień dobry. I teraz uwaga, odkurzacz. To jest coś, co za mną chodziło dawno, ale ja nie zamierzałem kupować tego, z czym to było. Teraz chwilę przerwy, ja to potem przyspieszę. To jest... E, kurna, to jest kolekcjonerska wersja Tekkena siedem. O! Okej, dobra, o Boże. Gdzie się tutaj drzwi? O, tu jest jeszcze tak. Czekajcie, czekajcie. Nie, ja wiem, że wy nie widzicie, ale bardzo powoli wychodzi. Okej, dobra. I tutaj mamy, to jest ten zestawik, prawda? Więc tu mamy e, Steelbooka. Steelbooka, nawet chyba w środku jest płyta? Nawet nie pamiętam. Jest płyta! Aczkolwiek, żeby nie było. Tu chyba nie ma gry, tak mi się wydaje. To jest Official Game Soundtrack, nawet nie wiedziałem. Nie wiem, gdzie ja to włączę nawet, ale dobra, jest. Ładny, uuu, kurczę, steelbooczek ładny. Patrzcie sobie, jaki ładny steelbooczek. Tak, ja wiem, że teraz jest ósemka, ale ósemka ma brzydką figurkę, bo tam się Kazuya bije z Jinem, ile można. Tu oczywiście Steam kodzik, który jest już wykorzystany dawno. Dawno wykorzystany Steam kodzik, nie martwcie się. Zresztą ja siódemkę gdzieś mam. Bryloczek z Yoshimitsu. Yoshimitsu. Ach, komiks? Nie. Komiks! Komiks z Tekkena siódemeczki. Fabułę oczywiście znam doskonale. I siódemki, i ósemeczki.
Jest Xiaoyu, jest oczywiście, że jest, jest Paul. Ja jestem ogromnym fanem Tekkena. Są tutaj jeszcze od jedynki. Od jedynki grałem na automatach do... Skoń-, skończyłem grać na automatach na piątce. Okazało się dla mnie za trudno, bo miałem za dużą przerwę. A więc naklejki. Może sobie nakleję którąś z tego na tego. Na Tekken siedem dam sobie na laptopa. I jakieś tam seal kody. V I P pointy do Bandai Entertainment, nie wiadomo na co. Dobra, ale to też nie jest najważniejsze, jak widzicie. Tutaj to zabieramy. I, za, i to, co jest najważniejsze, jest tu. Uwaga. O to mi chodziło. Całe życie. Całe życie. sto lat temu. Mimo tego, że żadna, że niestety nigdy nie jarała mnie saga, e, saga Mish-, rodu Mishima. Nigdy mnie nie jarała. Zawsze byłem... E, przy Tekkenie dwój, od Tekkena dwójki byłem, byłem fanem Lei Wulong, czyli policjanta, czyli Jackiego Chena. Oczywiście troszeczkę Kinga, bo każdy był fanem trochę Kinga. Przez chwilkę Hwoaranga, ale troszeczkę zbyt zarom-, zrozumiały dupek. Fabuła dotycząca Yoshimitsu była cudowna, bo to przecież on walczy o swoje człowieczeństwo. Jack, który jest robotem, ale jest tam malutki element człowieka, który ta dziewczynka ją chroni i tak dalej. Więc to były rzeczy, które mnie jarały, a nie ta dwójka. I uwaga, podnosimy, bo to jest naprawdę fascynujące. Popatrzcie, to jest po pierwsze tak zrobione, to sobie spokojnie stoi. Materiał jest fajny, to jest oczywiście... Trzyma róż... W sensie, wiecie, sprawdzam, czy jest wytrwałe. Tutaj by się przydały jakieś światełka, byłoby fajnie. A, ale wiadomo, mamy dziadzia, który jest nie do zabicia. Ach, możecie sobie zobaczyć, jak się prezentuje. A, prezentuje Kazuya oczywiście. To jest Kazuya, prawda? Kazuya, już myślałem, że Jin przez chwilę. A nie, to jest Jin. Nawet nie pamiętam, to jest, to jest Jin, prawda? Bo w białych spodenkach to Jin. A Kazuya, a Kazuya ma inną fryzurę. Dobra, dobra, dobra. Ja już, jak teraz wyszedł, wyszło, że się pomyliłem, a tutaj jak się prezentuje, cudownie się prezentuje dziadzio. No i te figurki ludzie wykupili. Ja to widziałem na przykład we Wrocławiu, można było to kupić w Lombardach. W Lombardach można to było kupić osiemset dziewięćset złotych, co uważałem za absurd. Bo tam gry już nie było, no nie? Tylko sam ten. Tutaj także chodziło mi tylko o figurkę, więc dogadałem się z typem z Czech i mam właśnie, bo on sobie gracz pograł, a teraz będzie miał figurkę. I to idzie za mnie na górę, jak się pięknie prezentuje. Na tym mi zależało. Może tą wersję z ósemki sobie jeszcze sprawię, ale swoją drogą to dołącza do... A! Do tego Heihachiego, <laughs> który tutaj jest. Możecie sobie zobaczyć różnicę w żłobieniu i w wielkości. Cześć! Puf, puf, puf. Tak się prezentuje. Odkładam.
Horton leży. To jest najgorsze. Jak Horton się położy, ja teraz nie mogę się ruszyć za bardzo. No bo jak mam się ruszyć? I mogę robić haha! Pff. Ale jestem kurwa karateką. Dobra. Dajcie znać, co sądzicie o pudełeczku. Coś czuję, że albo portfel, albo koszulka, albo ten, ten nasz barbarzyńca. I swoją drogą, no to jest ten barbarzyńca. No nie wiem, ile on może w sklepie kosztować. Dwie stówki powiedzmy, no nie wiem. Eee, czy to? Eee, co jest waszym <laughs> zdaniem ciekawsze i lepsze? O, może podtrzymywać. Trzymam cię! Trzymam cię! Kazuya to jest jednak, kurna. Bo Kazuya potem wy-, wygrywa i potem Jin wraca i Jin jest super zły, a potem jest dobry. Uhuhuhuhu. Tam jest nieustannie to samo, że on jeden jest dobry, jeden jest zły, jeden wrócił do niego demon, demon powiedział mu to, teraz ten się zmienia w diabła. W ósemce wraca Jun Kazama, więc to już w ogóle... Ale najważniejsze i tak oglądamy sobie na przykład Quadona, który wygrywa, albo to, że w turnieje wygrywa koleś grający pandą. Najlepsze rzeczy na świecie, gdy nie mamy, znowu wygrywa Fuck Huran albo kto, był, kto teraz był jakiś taki overpowered? Eee, Boże, Brian na przykład, albo coś takiego. Dobra. Bo ja bardzo lubię oglądać zawodowe Tekken, zawodowego Tekkena. Propsuję, uwielbiam oglądać i to jest jedna z fajniejszych rzeczy. Dajcie mi znać, co tam ciekawego. jedenaście figurek do kolekcjonowania. Bałagan taki, że Jezus Maria. Nóż jest. Nie mogę się ruszyć, bo mam wszystko dosłownie. Plus poprzedniej kamery był taki, że ja mogłem się cofnąć, ruszyć. Teraz ja się boję, boję ruszyć. Zatem widzimy się następnym razem tutaj na Brodach z Kosmosu, a ja muszę robić miejsce i szczerze muszę wypolerować, muszę umyć tą figurkę, bo zdecydowanie potrzebuję, potrzebuję chłopak, żeby go trochę wyprać. Trzymajcie się, na razie. Tu, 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 tu. Tu, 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 Jurassic Park.